Cześć widzowie, jestem właśnie na rowerze, o tutaj na pumptracku w Parku Lotników. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, bo będę trenować na zawody. Nie pompujesz, nie jedziesz i <laughs> będziemy trenować, więc zapraszam do oglądania. Nie mam zbyt dużo czasu, bo zawody są za tydzień, więc teraz są ostatnie szlify i trenujemy. Patrzcie to, mam cały pumptrack dla siebie. Tutaj teraz się będę ubierać, mam kask, jeszcze mam tu ochraniacze i pasuje się zabezpieczyć. Oczywiście nie mam zamiaru upadać, ale się zabezpieczę. Dobra, no to ja godzinę będę to ubierać. Jestem już prawie gotowa, jeszcze został mi kask i rękawiczki. I lecę. Pamiętajcie o kasku, bo to chroni waszą głowę. Dobra, jestem już gotowa, biorę rower i teraz lecę. Ale zabezpieczona jestem.
O nie! O nie! Noga.
Jak tam?
Gdzieś chyba, gdzieś tam wyleciała mi noga i jechałam na pięcie. W ogóle w tych zawodach zrobili coś taką nowość, że od tego roku, czyli od 2025, mamy ścigać się bez łańcuchów. Więc teraz spróbuję się rozpędzić bez odpychania się jakby od łańcuchów. Zobaczymy, czy pojadę szybko. A idzie się rozpędzić. Ten pumptrack jest o wiele lepszy niż ten, na którym ja trenuję. Dobra, kończymy ten film. Już się strasznie zmęczyłam, chyba to widać po mnie. I czekajcie na następny odcinek, czy już z zawodów. Więc papa.